Gość poranka, Karolina Lewicka, dzień dobry Państwu. Profesor Jerzy Stępień, sędzia Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku, naszym gościem. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Jakim człowiekiem był Tadeusz Mazowiecki, kiedy nie zajmował się sprawą, sprawą przez duże S, czyli Polską?
No, on się właściwie cały czas Polską zajmował.
No właśnie, więc od wczoraj próbuję się dowiedzieć, czy były takie momenty, kiedy się nie zajmował.
<laughs> Trudno powiedzieć, kiedy on się nie zajmował. No ja myślę, że może wtedy, kiedy... Nie, nie sądzę.
Ale wychował trzech synów.
Pochodził, tak, a pochodził z rodziny lekarskiej. Przed wojną ojciec pana Tadeusza był znanym lekarzem w Płocku i znanym działaczem akcji katolickiej, więc sądzę, że w, cały czas w domu na pierwszym planie były sprawy publiczne i tak było na pewno w czasie okupacji, w czasie jego studiów. No a później, kiedy znalazł się czy to w Paksie, czy, czy w więzi, w Kikach, prawda, no cały czas ta sprawa Polski była sprawą pierwszoplanową.
Kiedy on zaczął zajmować się,
Ja pierwszy raz o nim tak na dobrą sprawę usłyszałem pod koniec lat sześćdziesiątych. A tak się złożyło, że w kręgu moich znajomych była osoba bardzo blisko zawodowo związana z Tadeuszem Mazowieckim i jako student nieraz słyszałem właśnie od pani Krystyny Zon, bo to mowa o niej, właśnie o tym, jakim wspaniałym politykiem jest Tadeusz Mazowiecki. On wtedy jeszcze był posłem albo może przestał być posłem. No w każdym bądź razie, w każdym bądź razie zawsze on się jakoś kojarzył z polityką i z wielkimi sprawami.
kiedy on zaczął się zajmować sprawą, to sprawa była wtedy z góry skazana na niepowodzenie. Co dawało mu siłę, żeby iść do przodu? Bo kiedy wchodził w politykę w latach sześćdziesiątych czy pięćdziesiątych, to było wiadomo, że niczego nie będzie w najbliższym czasie. Nic się nie zmieni.
No myślę, że właśnie system wartości to jest decydujące w przypadku takich osób, które nie widzą dla siebie jakiegoś miejsca chwilowo w tym jakimś układzie politycznym, systemie, prawda?
W systemie.
Ale jednak mają przed sobą jakieś dalekosiężne cele, które mogą być zrealizowane lub, lub nie. Natomiast właśnie system wartości jest tutaj rozstrzygający. Niezależnie od tego, co się stanie, to jeśli będę postępował według zasad, no to przynajmniej powiedzą mi, że jestem przyzwoitym człowiekiem.
Kręgosłup moralny.
Tak, tak, ale tego rodzaju właśnie postawy wynosi się chyba jednak z domu rodzinnego.
Czy on pana kiedyś czymś zaskoczył?
Prawdę mówiąc, e, e, trudno mi powiedzieć, no chyba decyzją o kandydowaniu na prezydenta. Notabene ja byłem wtedy generalnym komisarzem wyborczym wprawdzie do wyborów samorządowych, Ale dość dobrze się orientowałem, jakie są nastroje w Polsce i właśnie w czerwcu dziewięćdziesiątego roku niejako przestrzegałem pana premiera, żeby jednak nie stawał w szranki z Lechem Wałęsą, dlatego że z mojego obserwatorium wyraźnie wynika, że tutaj ta kwestia jest przesądzona. I on wtedy nie był pewien, czy kandydować, czy nie, ale mam wrażenie, że zrobił to pod wpływem swojego otoczenia, które wiązało też jakieś swoje kariery polityczne, prawda, z, no, z, z nim jako przyszłym prezydentem.
Potencjalną prezydenturą.
Tak, tak.
A czy to nie była odpowiedź
I to mnie zaskoczyło, bo to był, to był taki moment, kiedy uległ jakby, kiedy ten jego kręgosłup, tak, tak, za bardzo.
wpływom otoczenia? A może to była próba postawienia tamy wojnie na górze?
Ha, to jest skomplikowane, bo różnie możemy patrzeć na tę wojnę na górze. Niektórzy mówią, że rozpoczął tę wojnę Lech Wałęsa. Ja myślę, że nie, bo jednak były takie zdarzenia, które no wyraźnie już wskazywały na to, że pewne środowiska chcą kontestować pozycję Wałęsy. Ja zresztą nawet zostałem, pamiętam, z Jackiem Woźniakowskim, już nie żyjącym, ale żyjącym jeszcze Janem Marią Rokitą, wysłany kiedyś na takie rozmowy zarówno z Wałęsą, jak i z Tadeuszem Mazowieckim, żeby doprowadzić do pewnego pojednania pomiędzy nimi. I widziałem bardzo wyraźnie wtedy, że Wałęsa jest, jak, czuje się jakby zepchnięty do narożnika. On, bohater tych przemian, stojący na czele, naraz ma jakby wyjechać do Sulejówka tego przysłowiowego, tak?
Pośrednią rolę ma odgrywać.
To było niemożliwe. A poza tym ja sobie myślałem tak, no dobra, niech on nie zostanie prezydentem, ale czy on nie stanie wtedy na czele niezadowolonych z procesu reform, to może lepiej, żeby go wprząc niejako w ustrój państwa, żeby ta jego potężna energia była konstruktywna, a nie destruktywna, prawda? Tak rozumowałem wtedy.
Czy Tadeusz Mazowiecki, kiedy pokazywał w Sejmie znak Wiktorii, to on zdawał sobie sprawę tak do końca, w pełni, że stoi na spalonej ziemi?
Myślę, że miał takie przeświadczenie, że historia gwałtownie przyspieszyła. Zdarzają się, że weszła w fazę jakby takich częstych zakrętów i na tych zakrętach gdzieś można w pewnym momencie wylecieć poza, poza, poza drogę, prawda? I tak to, i tak to, to właśnie się zdarzyło.
I że ten początek jest właściwie od zera, ponieważ zarówno sytuacja polityczna, międzynarodowa, jak i wewnętrzna, jak i sytuacja gospodarcza,
No pamiętajmy, że jest jeszcze cały czas stały wojska radzieckie, prawda? To nie, i dostały długo jeszcze właściwie ponad, ponad tak, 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 w dziewięćdziesiątym, zresztą siedemnastego września, to data symboliczna, kiedy weszły i kiedy wyszły, prawda?
no i stały jeszcze długo. dziewięćdziesiąty trzeci rok, kiedy wyszły.
Natomiast to wszystko było takie dopiero rodzące się, były same znaki zapytania i naprawdę bardzo trudno było wtedy podejmować jakieś optymalne decyzje.
A co mu pomogło w podejmowaniu tych kluczowych decyzji? Na przykład y, powołanie Leszka Balcerowicza, który wprowadził nam kapitalizm w ciągu stu jedenastu dni.
Pamiętajmy, że kapitalizm podchodzi od słowa caput capitis, głowa, czyli głowizm nam wprowadził, prawda? Bo my tak kapitalizm łączymy wyłącznie z pieniędzmi i tak dalej. Nie. Na Zachodzie kapitalizm się tłumaczy jako właśnie głowizm, tak? Że używa się do tego wszystkiego głowy, a nie innej części ciała, prawda? Jak tu proponowano przez całe dziesiątki lat. Leszka Balcerowicza podpowiedział mu Tadeusz Kuczyński, z tego co ja się orientuję. Zresztą to nazwisko było już wtedy znane w, w, w świecie publicznym.
Mm, a nie Waldemar?
Proszę?
A nie Waldemar Kuczyński?
Waldemar Kuczyński, przepraszam, jak powiedziałem?
Tadeusz.
<laughs> Nie, nie, Waldemar, tak, tak, tak. Oczywiście, także, no oczywiście wokół Tadeusza Mazowieckiego stała cała masa doradców, cały O K P właściwie był także na jego, powiedziałbym, usługi. Także on niewątpliwie tutaj był takim zwornikiem politycznym tych wszystkich ruchów politycznych, ale nie był samotny, nie był takim samotnym żeglarzem, który żegluje, prawda, według swojej jakiejś tylko sobie znanej busoli. To, to nieprawda. To był pewien, pewien trend, prawda? E, Oczywiście on mógł się zmieniać, ale, ale te wahania nie mogły być zbyt duże.
A te najważniejsze decyzje, które podjął rząd Mazowieckiego, zapytam też już bardziej konkretnie, szczegółowo o reformę samorządową.
Tak? No więc właśnie, więc niewątpliwie to były dwie najważniejsze reformy. Reforma gospodarcza Balcerowicza, która, pamiętajmy, rozpoczęła się trochę wcześniej, jeszcze w czasach systemu komunistycznego, tak zwaną ustawą Wilczka, która wprowadzała wolność gospodarczą, ale ona ją raczej deklarowała. Natomiast rząd Mazowieckiego z Balcerowiczem ją po prostu zaczął realizować. I druga fundamentalna reforma, reforma samorządu terytorialnego, która absolutnie zmieniła układ lokalny w Polsce i to było takie oddanie władzy społecznościom lokalnym, ludziom, którzy chcieli być odpowiedzialni za swoje najbliższe otoczenie. To była wielka...
A teraz z perspektywy czasu spytam, czy ludzie podnieśli tę władzę, która została im dana i która leżała na ulicy w roku osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym?
No oczywiście, że tak, że, że przecież, no, to znaczy tak. Nie była wielka frekwencja wyborcza w dziewięćdziesiątym roku, bo wynosiła tylko czterdzieści, niecałe czterdzieści trzy procent. To było dla mnie też, jako właśnie tego generalnego komisarza wyborczego, olbrzymie zaskoczenie. Natomiast znalazło się wystarczająco dużo ludzi, którzy chcieli być radnymi, którzy chcieli wziąć odpowiedzialność za swoje najbliższe otoczenie. I z tego, i wydaje mi się, że ta pierwsza kadencja, to zresztą nie jest tylko moje zdanie, obfitowała właśnie w pojawienie się tego rodzaju osób, które później zresztą odgrywały istotną rolę w życiu publicznym, nawet i krajowym.
Tadeusz Mazowiecki był oczywiście aktywnym politykiem, on był posłem do dwa tysiące pierwszego roku, ale mam takie wrażenie, że on w pewnym momencie zaczął się z tej aktywności politycznej wycofywać.
Tak.
Czy to jest dowód na jego wielkość, że potrafił w pewnym momencie dojść do wniosku, że trzeba powiedzieć wyborcom, obywatelom, do widzenia, ja już swoje zrobiłem, teraz zajmę się czym innym, będę ewentualnie wspierał, doradzał.
Trudno mi powiedzieć, nie, nie, nie potrafię tego, tego ocenić, czy to był jakiś zbieg okoliczności, zbieg przypadków. Mam, mam wrażenie, na, na pewno to była świadoma decyzja, e, która wynikała z tego, że on zdaje się już miał takie wrażenie, że nie ma wpływu na bieg wypadku, więc lepiej może się wycofać.
Czy świadoma decyzja?